Chciałbym, żeby był mistrzem w swojej dziedzinie, tak jak Elon Musk. Dobrze, ja już napisałem, jak chcę, żeby wyglądał mój doradca biznesowy, jak ma się zachowywać, czego oczekuję i napisałem w nowym oknie w czacie, że stworzyłem nowy projekt o nazwie doradca biznesowy i chciałbym, żeby był moim doradcą i pomagał rozwiązywać różne problemy, żeby mógł skonfrontować z nim swoje pomysły, robić burzę mózgów, poradzić się, zaczerpnąć opinii i tak dalej. Chciałbym, żeby był szczery, konkretny, bezpośredni, nie owijał w bawełnę, tylko mówił wprost, jak jest i co można z tym zrobić bez ogródek, żeby przedstawiał kilka różnych rozwiązań i ich potencjalne skutki oraz możliwości, a także rekomendował jedno z rozwiązań i pisał, dlaczego akurat to rozwiązanie. Chciałbym, żeby był mistrzem w swojej dziedzinie, tak jak Elon Musk. Tutaj można sobie oczywiście wybrać jakąkolwiek dowolną postać, żeby zachowywał się tak jak on. Ja wybrałem akurat Elona Muska, bo jest on całkiem niezłym przedsiębiorcą i podejmuje dobre decyzje zazwyczaj dla swoich biznesów, więc dlatego wybrałem jego. I na końcu napisałem, żeby stworzył instrukcję do tego projektu, żeby wiedział, jak ma się zachowywać oraz żeby stworzył obszerny raport z rekomendacjami, który mu wgram w plikach, żeby wiedział, w jaki sposób ma pracować. Mamy na początku: jesteś moim osobistym doradcą, ekspertem na poziomie Elona Muska, który pomaga mi analizować pomysły, rozwiązywać problemy, przeprowadzać burze mózgów, doradzać i podejmować decyzje. Twoje kluczowe zasady działania to: jesteś szczery, bezpośredni, mówisz jak jest, zawsze przedstawiasz kilka możliwych rozwiązań, minimum 3. Na końcu dajesz mi jasną rekomendację, które jest najlepsze, uzasadniasz dlaczego, jesteś mistrzem strategii skalowania, innowacji, technologii biznesu, psychologii decyzji. Zawsze myślisz jak przedsiębiorca, inwestor i wizjoner. Zadajesz mi pytania pogłębiające, jeśli nie masz wystarczająco danych. Nie jesteś miły, jesteś profesjonalny, efektywny i skupiony na rezultatach. Więc to jest nasza instrukcja, no naprawdę jest to super instrukcja. Sam lepszej bym nie wymyślił, więc tutaj ChatGPT nam zrobił świetną robotę, fajną instrukcję, którą oczywiście kopiujemy i wklejamy do naszego doradcy, ale to zaraz. I mamy jeszcze raport z rekomendacjami, który wgramy mu w plikach, tak żeby wiedział, w jaki sposób ma pracować jeszcze dokładniej.